Kulmbacher Brauerei. To się ciągnie tam het daleko jeszcze. Z jednej, z tej strony jeszcze w tamtym kierunku. Ho, ho, ho. Niemalże wszystkie budynki, jak nie wszystkie, zbudowane z piaskowca. Piknie, panie, to zrobione jest. Piknie. Nie McDonalda. Drugi dzień świąt. McDonald's, spotkajmy się.
A co ma?
No nie wiem, weź menu całe.
To?
Tak.
Do picia chcę. Gdzie?
Tu masz z prawej Liptonka. Liptona szukasz?
To naj...
I soski. I weź jeszcze currywursta jednego.
Gdzie to jest?
Nie wiem, musisz znaleźć.
Tu,
Tu nie.
tu.
Chyba w Basic będzie.
Tu?
O, jest, zobacz, u góry, no. Tego weź.
Mamo.
14,67 zapłaciłem.
Mówiłam ci, że kosztuje przy kasie taniej.
No 3,99 jest.
Przy kasie 20.
No ale tu jest 3,99 za Happy Meala, 7,69 za zestaw Royal TS. No i czym żeby było niemiecki McDonald's bez currywursta? Mac Currywurst za 3 euro. No wszystko razem 14,67. S. Tak. Sałatka, pomidorek świeży, serek. A tak wygląda bratwurst. Currywurst. Nie wygląda to za dobrze, ale smakuje całkiem nieźle. Garaże. Kolejne opuszczone miejsce w mieście. A po drugiej stronie już MediaMarkt, ATU. No i jak dzieci? Najedzeni?
No.
O, McDonald's to wchodzi, obiad tak nie wchodzi, co? Jak McDonald's. Ha? <laughs> Nie smakuje tak obiad w domu, jak w McDonaldzie?
No też smakuje.
No to czemu się obiadu nie zjada?
No bo nie byłem głodny.
Volkswagen Polo 6 Comfort Line 1 litr TSI. O, z 17 roku. 95 koni mechanicznych. 18 200. O, tu Skoda jakaś RS. Chyba Octavia. A tu Golf. 24 900 1.4 TSI. Też z 17. Start stop system. W kombi. A tu co mamy? Volkswagen Golf Sports. Golf też. Ale dziwny. Jakiś taki duży. Sportsvan. 21 900. 25 300 Audi Q3 Sport 2 litry TDI Quattro. Kolor ładny, nie? Tego.
Fajne, w ogóle te niebieskie takie ładne, kolory żywe.
Jak żywe. A to co? Golf. Ale już nie dali blisko opisu. <clears throat> Już chyba ósemka się zdaje. No tu jeszcze chyba szóstka. 19. Uuu, a tu jest mój. Ale biały, ładny. Miam, miam. Te szóstka Multival Comfort Line Navi 34 500. Śliczny.